Siemanko. Ostatni film z pomidorków był 3 tygodnie temu. Były jeszcze troszkę mniejsze. Dziś chciałem wam pokazać, jak przez te 3 tygodnie się zmieniło. Nie wiem, ale chyba jest wszystko git. Słuchajcie, mam tu 3 odmiany i każda rośnie inaczej. Tutaj te pierwsze widzicie? O, te tu też. Strasznie są takie krzary liściaste mocno. Takie. To jest odmiana faworyt. Faworyt i też już ma. O, ostatnie były sadzone i już. O, pomidorki są. Myślę, że gdzieś za około 2 tygodnie może coś będzie. Czy nie? To są faworyty. Naprawdę rosną jak... Zobaczcie, jakie krzary. Liściaste jak jasna cholera. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Bo następne mam tutaj. Zobaczcie, marmoladę. O, to już jest jak ręką odciął. Ten krzak, ten krzak, inny kolor krzaka w ogóle. No i ta marmolada. Marmolada, mermolada, nie wiem. Już dokładnie nie pamiętam. Jest inna. Mniej liści. No, owoce też są. O. Jest mniej liściasta. I tamte faworyty pierwsze to czytałem i jest zalecana prowadzenie na 2 pędy, więc prowadzę na 2 pędy, bo bardzo silny wzrost. Te prowadzę na jeden, tam staram się przynajmniej na jeden. A tu mam jeszcze jedną odmianę, ale to tylko 21 krzaków. Baron. O, to są te. Tu pierwsze widać najwyższe takie baron. I one, patrzę, mają fajne owoce. Te barony. O. Ale co to dalej będzie? No nie wiem, ja myślę, że gdzieś ze 2 tygodnie się chyba zaczną, co? O, także tak to wygląda. O, a tu jest lepszy numer, bo mam żony mojej koktajlowe. Proszę bardzo. Już się je. Już są czerwone owoce. I już co tu przyjdę, to ich wyjadam.
Dobra, to tyle Wam chciałem pokazać, jak to rośnie. Myślę, że chyba nieźle. Nie truję więcej. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam.